Witam wszystkich na moim kanale Danek Audi A cztery. Poszukiwacz skarbów antyków i staroci Danek z tej strony. Dzisiaj jest niedziela, trzeciego marca. Pokażę Wam, co udało mi się kupić na giełdzie w Wałbrzychu. Byłem na giełdzie w Wałbrzychu. To są rzeczy, które dzisiaj kupiłem. A kupiłem dzisiaj bardzo ładne rzeczy i w bardzo dobrych pieniądzach. Dzisiaj był szał kartonów, tak zwane bananówki. Dużo rzeczy było w bananówkach i za bardzo dobre pieniądze. Pierw zaczniemy od lepszych rzeczy. Pokażę, później pokażę książki i inne rzeczy, albumy. Też dodam relację z giełdy, co kupiłem. Na giełdzie byłem od czwartej godziny już. O, o szóstej zacząłem kupywać. No i zaczynamy. Na końcu jeszcze przy-, powiem, że dodam zdjęcia z wszystkiego, co kupiłem i zaczynamy. Kupiłem ładne trzy patery, salaterki takie. Pierwsza to jest bardzo ładna i piękna patera z Wałbrzycha, z moich bliskich okolic, tam gdzie jeżdżę na giełdę. O nazwie Złoty Liść, Fryderyka Złoty Liść. Tu jest Złoty Liść. Wszystko malowane ręcznie, do złocenia. Nic nie ubite, nic nie uszczerbione. Kwiaty też malowane ręcznie. Szukałem informacji o tej paterze, talerzu paterze wielkiej na internecie, lecz nic o tym nic nie znalazłem. Jak ktoś wie coś o tej paterze, pa-, talerzu, proszę pisać w komentarzach. Z tyłu pokażę sygnaturę Wałbrzycha. Za tą paterę dałem cztery złote. Pan miał ją w kartonach, w bananówkach. Nie wiedział, co sprzedaje chyba, bo jest bardzo rzadka w tym ma-, ma-, malunku. Wszystko jest malowane ręcznie. Proszę zobaczyć. Złocenia, kwiaty. Kwiaty aż są wypukłe, jak się dotyka. Czuć farbę. Bardzo piękna i duża. Zaraz wezmę miarkę, tu mam. Zaraz będę mierzył. Za cztery złote jak za darmo. Nigdy nie kupuję na chama, tylko czekam na okazję i jak się trafiają bardzo dobre okazje, wtedy biorę. Wziąłem. Ta patera, talerz zostanie i te trzy, tutaj jeszcze dwie są, zostaną w mojej kolekcji. Bo już następny raz mogę takiego czegoś nie trafić. Przechodzimy do mierzenia.
Patera talerz ma, jedną ręką tak będzie trudno zmierzyć, dwadzieścia, dwadzieścia siedem centymetrów. Tak? dwadzieścia siedem centymetrów na dwadzieścia siedem. Bardzo piękne, żywe kolory. A wszystko, co z Wałbrzycha, to zbieram. Piękne. Nic nie uszczerbione, nic nie ubite. Ani jednej ryski. Jeszcze raz pokażę sygnaturę z Wałbrzycha. Jeszcze raz powiem, że to jest Fryderyka Złoty Liść, Wałbrzych. Odkładamy na bok. Teraz dwie, teraz dwie patery tu mam Rosenthala. Pan miał w kartonach, w bananówkach, po Niemie-, z Niemiec przywiezione. Tu jest niby cena oktober jedenaście pięćdziesiąt euro. Z nową sygnaturą. Classic Rose Collection, Rosenthal Group, Germany, Niemcy. Też w stanie idealnym, bardzo dobrym. Za nią dałem pięć złotych, bo kupiłem trzy razem i za wszystkie trzy dałem czternaście złotych. cztery złote za tą, pięć za tą i pięć za tą. Pan mi zrobił taką cenę. Następna patera, bardzo ładna i piękna. Tak zdobiona. W bardzo pięknym takim kształcie jajowatym. Też nic nie uszczerbione, nic nie ubite. Tu letko tylko zarysowane. Nie wiem, czy pan wiedział, czy sprzedaje, czy nie. Jest sygnatura Rosenthal, Germany, Studio Lines.
Zaraz te dwie paterki zmierzymy. Pierwszą tą z różami. Piękne ma róże. I piękny taki, nie wiem jak to powiedzieć, tu nie widać tak dobrze, kremowy kolor. Taki piękny. Nie biały, tylko taki kremowy, śmietankowy. Jedną ręką to trudno, ale zmierzymy. Patera ma dziewiętnaście centymetrów. Od tego do tego ma dziewiętnaście. Tutaj ma osiemnaście i pół na ma dziewiętnaście i pół. Jeszcze raz pokażę. Trudno ją zmierzyć, bo ma nieregularne brzegi. Sygnatura. Tu widać, że była w Niemczech chyba wystawiana za jedenaście euro pięćdziesiąt centów. Piękne rzeczy, za czternaście złotych trzy. Teraz zmierzymy tą. Ta ma dwadzieścia cztery centymetry na dwadzieścia jeden. Taka owalna jest. Sygnatura w takim podstawku wypukłym. Trzy patery. Wałbrzych, Złoty Liść. Wawe-, Wałbrzych, Złoty Liść Fryderyka i dwa Rosentale. Damy na bok. Teraz pokażę. Kupiłem zestaw talerzy, też z bananówek. Dzisiaj był szał bananówek, kartonowy szał, szał kartonów. Taka filiżanka z talerzykiem. Brakuje jeszcze spodka, bo to chyba było trio. Też takie nieregularne kształty. Nie, nie, nieregularny kształt brzegi. Nie jest okrągła. Z sygnaturą Volkstedt.
W takie piękne paski. Podobała mi się, bo jest ona taka nieregularna. Nie wiem, czy tu będzie widać na filmiku, ale te to koło nie jest równe. Tak. Filiżanka ma dziesięć centymetrów średnicy. Talerzyk dziewiętnaście i pół. Brakuje spodka. Następne były dwa takie same talerzyki. Spodobały mi się, z takimi dmuchawcami. Trochę porysowane, ale mi się spodobały. Jest na nich sygnatura taka, jak to świetnie pisać, bo tu je piszę z taką sygnaturą. Wydawało mi się, że to będzie Meissen, Miśnia, ale nie wiem, bo tu pisze, taka sygnatura jest. Pisze B B S John F R Butoner chyba, jak się nie mylę. Butcher. Na dole Meissen. Spróbuję wyzoomować. O, jest teraz Meissen. Nie wiem, co za sygnatura. Jak wiecie, to napiszcie. Następny był talerz z mojego Dolnego Śląska. To wziąłem. Też takie kwiaty. Z sygnaturą Koenigstadt, czyli dzisiejsza Jaworzyna Śląska na Dolnym Śląsku. Niedaleko Wałbrzycha. Następne były dwa takie talerzyki. Zwykły, taki ze złoceniami. Z sygnaturą zieloną C T. Alwasser, Kartlirsch, Alwasser, Stary Zdrój, dzisiejszy Wałbrzych. Bawaria, wycisk z sygnaturą sto, z numerem sto trzynaście. Coś ciężko wyzumuje, wyzumowuje ten telefon. Ostatni talerzyk to był taki z piórkami, mi się spodobał. Wziąłem.
Z naszej polskiej chodzieży. I najśmieszniejsze to jest, że nie wiem, czy pan prawdę mówił, czy nie. Chodzież Made in Poland. Że to wszystko znalazł, przywiózł, kupił w Niemczech. Tą paterę, to, to, to wszystko. I tu jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć talerzy i jedna, dwie, trzy, cztery, pięć filiżanek. Za to wszystko dałem dziesięć złotych. Cztery filiżanki miedziane z mosiężnym uchwytem. Tak się prezentują. Cztery sztuki. Za wszystko dałem dziesięć złotych. Za to i te cztery filiżanki odłożymy na bok. Przejdziemy do albumu. Album niemiecki. Wydaje mi się, że to będą lata chyba pięćdziesiąte, sześćdziesiąte. W takim stanie niestety. Ale w dobrej cenie. pięć złotych. Ze zdjęciami z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku. Neuglas, Neugla, Neuglo, Globsow. Niestety nie jestem dobry w niemieckim. Chyba czyjeś wakacje, mi się wydaje. Całe zdjęcie z wakacji. Cały album zdjęć z wakacji. To szybko pokażę. I jeszcze w zdjęciach były trzy rysunki. Zaraz pokażę. Były wsadzone. Tak się prezentują trzy, trzy obrazki. Były w tym albumie wsadzone. Tak się prezentują.
Zaraz przeczytam, bo przetłumaczyłem, co tam pisze. Z tyłu to samo. Od numeru tysiąc sześćdziesiąt do tysiąc sześćdziesiąt trzy mam trzy kartki. Teraz przetłumaczymy to, co tu pisze. Przetłumaczyłem przez Google, wychodzi, że numer tysiąc sześćdziesiąt pierwszy Le-, Leuterstein, tysiąc osiemset dwudziesty rok, ręcznie kolorowo-, kolorowany według rycin A L Richter w ręcznie koloro-, kolorowanej pracowni, wydawnictwo dla Frau Leipzig. Czyli to będą ryciny jakieś. I to było wsadzone do tego albumu w cenie. Też kupiłem trzy takie stare obrazki. Grand Hotel, Sopot, Orbis, Hotel, Grand Hotel we Wrocławiu i czeski Hotel Morań, Praha, Praga. Wydaje mi się, mi się, że to było tak, jak tu jest pokazane. Zbierali wycieczkowicze i naklejali na torby. Tak się prezentuje z tyłu czeski. Przechodzimy dalej. Przechodzimy do ostatnich rzeczy. Kupiłem książkę za trzy złote. Schiller. Też nie mogłem nic znaleźć na internecie. Takie same książki, tylko inne były. Z miękką okładką, z miękką oprawą. Książka niemiecka. Pisana gotykiem. Na internecie wyszło, że jest tysiąc osiemset osiemdziesiąty chyba drugi rok. Tej daty nie ma.
Spis treści na początku. Zawsze w książkach przeważnie jest z tyłu. I cała książka tak pisana gotykiem. Następną książkę, jaką kupiłem, to jest książka Złotnictwo z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku, wydana przez Wydawnictwo Naukowo-Techniczne w Warszawie. Mieczysław Knoblach, Knobloch. Pierścienie, kielichy złote. I ostatnie, które kupiłem, to takie ciekawostki dzieci, dzieci sprzedawały taką gierkę. Działa, kabel jest, ładowałem ją. Jakaś X sześć. Za gierkę dałem sześć złotych. osiem gigabajtów pamięci. Telefon nie chce zoomować. Teraz widać osiem gigabajtów. Kamera dziesięć megapikseli, mała. Ale wszystko działa. Jest dużo gierek. Włącza się. Wszystko działa. Są gierki.
I tak wygląda dzisiejszy mój zakup z giełdy. Na końcu pokażę w zdjęciach, co udało mi się kupić. Dokładniej. No i dziękuję za obejrzenie mojego filmiku. I zapraszam na następną niedzielę. No, przepraszam, na sobotę, bo w sobotę pojadę na giełdę. Też będę w sobotę i w niedzielę. Tak samo, co uda mi się kupić, to zobaczycie w moich filmikach i co ciekawego będzie. Jeszcze w filmiku tym dodam taką małą relację, co z tych rzeczy, co kupiłem, jak wyglądały. I dziękuję jeszcze raz za obejrzenie mojego filmiku. Do następnego, cześć. Co trafiłem na giełdzie? Patera z Wałbrzycha, złoty liść za cztery złote. Bardzo ładna, kwiecista. Złoty liść. Była też patera Rosenthal na giełdzie za osiem złotych. Rosenthal kupiliśmy. Co dzisiaj było na giełdzie? Paterka Rosenthal z grupy Rosenthal. Classic Rosenthal Collection. Cena pięć złotych. Co dzisiaj ciekawego o piątej rano na giełdzie w Wałbrzychu? Żelazko, nówka. Cena dziesięć złotych. Lampa z P R L-u. Mosiąc, mosiąc ze szkłem i z abażurem. Cena też dziesięć złotych. Co było dzisiaj na giełdzie? Armata. Mosiądz plus drewno. pięćdziesiąt złotych. Ząbkowice, medaliony. Co było na giełdzie?
Udało mi się kupić dwie lutownice do dwie lutownice do rynien. Udało mi się kupić za pięć złotych. Udało mi się kupić dwie lutownice. Jedna do rynien, druga taka. Za dwie lutownice dałem dziesięć złotych.